Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w czytaniu dla osób spod znaku Strzelca na miesiąc luty. The Magical Nordic Tarot to jest talia, którą tutaj będziemy dziś czarować. Tutaj pojawią się dla Was czytania jeszcze aktualne, zachęcam, żeby sobie rzucić okiem na nie i spojrzeć, jakie energie mogą Wam towarzyszyć w tym naszym nowym roku. Co jeszcze? Co jeszcze, kochani? Kilka kart mam obróconych. No, to jest akurat źle odwrócone, ale są do góry nogami niektóre. Ja je tak zostawiam. Najprawdopodobniej tak miało być. Nie wiem w ogóle, dlaczego się to stało, ale jest. Robimy rozkład krzyżowy i zaczynajmy, nie ma co przedłużać. Strzelec. Strzelec, strzelec. Co dla strzelca na miesiąc luty? <laughs> O, mówię strzelec, strzelec i wasza karta rycerz buław wypadła. No fajnie, fajnie. <laughs> Strzelcu drogi, co my tu mamy dla ciebie? Rycerz denarów, piątka buław, piątka kielichów. Zaakceptujcie jakieś rozczarowanie i to, że sprawy mogą się troszkę wlec i bądźcie cierpliwi, no bo może was taka impulsywna energia rwać i możecie sobie niszczyć to, co do tej pory wybudowaliście. Przyznam szczerze, że cały ten luty taki jest, że my chcemy do przodu, a wszechświat nam robi pauzę życiową. A jesteście ostatnim czytaniem, przedostatnim, które robię i praktycznie każdy znak tak miał, <laughs> więc... Okej, wy strzelce w nowym miesiącu, w jakiej energii się pokazujecie? Czwórka buław. Czwórka buław ogólnie z kartą bezpiecznego domu, bezpiecznej rodziny, no poczucia, że stoimy w miejscu, ale stoimy w miejscu radośnie. Świętujemy tutaj coś, jesteśmy w fajnej, bezpiecznej pozycji z bliskimi nam osobami. Natomiast no ciągle jest to czwórka, więc ja wiem, że my się nie czujemy znaki ognia dobrze w czwóreczkach. Bo to są ograniczenia, prawda, w pewnym sensie. Czwórka buław jest najlepszą z czwórek według mnie, bo tutaj mamy po prostu świętowanie najprawdopodobniej. Wesele, zaślubiny, może urodziny, prawda? Jakieś okazje do świętowania są. Tutaj w ogóle w tej talii jest to karta szczęśliwych okazji. Ja mam wrażenie, że możecie coś świętować, jak najbardziej, ale nie, może ta karta mówić o takim fajnym położeniu szczęśliwego domu. Dobrze, zatem co już... Nie, przepraszam, co jest waszym wyzwaniem? Siódemka buław. <laughs> Siódemka buław mówi o tym, że ktoś może od was się trochę odsuwać, ale wy też możecie mieć dużą potrzebę bycia osobami asertywnymi, albo właśnie ta asertywność jest waszym wyzwaniem. Siódemka buław to jest karta defensywy, to jest karta, która mówi, żeby stać za swoimi przekonaniami, żeby nie dać sobie wejść na głowę. No ale możecie też za bardzo się izolować tutaj, prawda? I za bardzo odsuwać innych od siebie. Będziemy dopytywać o wszystko. Dobrze, w takim razie ja bym chciała wiedzieć, Co jest tutaj główną przyczyną tego, co nam się tu dzieje. Paź buław. Same buławy dla strzelca. Buławy to ogień, czyli jesteście w swoim żywiole i to jest bardzo dobre. No i teraz tak, paź buław, moi drodzy, to jest niepohamowana energia entuzjazmu. To jest poczucie chcę czegoś, nie wiem nawet co. Może to być kilka rzeczy naraz i chcę tego już, teraz. To jest bardzo często wspomniany zapał. Na to trzeba zwrócić wokół tej karty uwagę, bo bardzo, bardzo często pokazują mi się tu sytuacje, kiedy my mamy ogromny entuzjazm na początku, ale z czasem realizacji tego, nad czym tutaj działamy, nasz entuzjazm słabnie. Paź buław to mogą być także sprawy związane z młodszymi osobami wokół Was, z dziećmi. Ale to jest parcie do przodu, to jest taka dziecięca, rozpierająca energia, chęci po prostu doświadczania wszystkiego, no rozumiecie, tego typu energia. Co już za Wami, drogie strzelce? Umiarkowanie. Wasza karta. Nie jest to pierwsze czytanie, w którym idzie mi umiarkowanie do przyszłości. Umiarkowanie mówi o harmonii, o stabilizacji, o tym, że jest dobrze jak jest, że nie mamy potrzeby nic zmieniać. No widać, wy się trochę wyrywacie z tego kontekstu. I choć tu jest jeszcze bezpiecznie i fajnie, to jednak to już przechodzi do przyszłości. Czyli sytuacja, w której będziecie bądź jesteście, no możecie już nie odczuwać wokół niej takiej harmonii i zadowolenia. Może by się chciało więcej. Zobaczymy. A co strzelec ma w głowie? O czym myśli? Pustelnik. Strzelec chyba potrzebuje trochę czasu dla siebie, bo tu jesteście wokół innych ludzi, ale to jest w pozycji bardzo fajnej. Jest obok tego zadowolenie, jest obok tego szczęście. Natomiast mam takie wrażenie, że jednak potrzebujecie troszkę czasu dla siebie, żeby sprawy sobie poukładać po swojemu. Potrzebujecie swojej przestrzeni. Niektórzy w ramach pustelnika mogą myśleć o jakiejś pannie zodiakalnej, natomiast pustelnik w waszej głowie plus ta siódemka buław też mówi, że potrzebujecie się odizolować i iść tylko i wyłącznie za swoim głosem. Nie słuchać opinii z otoczenia. Co przed wami, drogie strzelce, w tym lutym? Szóstka buław. Ależ macie dobre czytanie. Bardzo fajne, jedno z lepszych. Sukces. Szóstka buław mówi, że dokładnie będzie tak, jak chcecie i będziecie tutaj na świeczniku. To jest też karta takiej trochę presji, żeby było idealnie i żeby wszyscy ludzie mnie docenili z tym moim działaniem, bo sukces sam dla siebie mi nie wystarczy, potrzebuję tutaj prestiżu, potrzebuję poklasku. Zwróćcie na to uwagę, możecie być tutaj też na piedestale. Zobaczymy. No, na razie bardzo fajnie. Wy w tej energii, jak wy mi się tu pokazujecie? Gwiazda w pozycji prostej mówiłaby o tym, że czujemy, że nasze marzenia się spełniają, że idziemy w fantastyczną stronę, że jest cudownie, ale wy jesteście gwiazda w pozycji odwróconej. Także mam wrażenie, że sytuacja, w której jesteście na ten moment, może wam dawać takie poczucie, że to dla mnie to nie ma sensu. Że na przykład albo stoję w miejscu, albo to nie jest moment, do którego chciałbym zmierzać.
Co w otoczeniu dla strzelca? As buław, ale macie buławowe czytanie. Przyznam szczerze, że jest bardzo dobre. Ja mam wrażenie, że ta gwiazda to powinna być w pozycji prostej, dlatego też dopytamy o to. As buław, moi drodzy, w otoczeniu mówi, że czekają na Was nowe przygody. Dosłownie, bo taki tytuł nosi ta karta tutaj. Że jest szansa na nowe działanie, że są możliwości, że rwiecie się po prostu do życia. No fantastyczna energia. Wasze nadzieje, obawy, wieża. Albo nadzieję, że uda mi się zrujnować to bezpieczeństwo tutaj, bo ja potrzebuję wrażeń i wy ewidentnie wrażeń potrzebujecie i chcecie zburzyć strukturę, w której teraz jesteście, albo właśnie strach przed zmianami. Chociaż ja nie uważam, że wy się boicie zmian. Ja mam wrażenie, że wy macie na nie nadzieję. <laughs> Zobaczmy, co w rezultacie dla was. Król Mieczy. Król Mieczy pokazał mi się już w tak wielu czytaniach w rezultacie w tym miesiącu. Król Mieczy, moi drodzy, mówi o sytuacjach bardzo, bardzo oficjalnych, gdzie trzeba coś załatwić, trzeba coś ogarnąć, dopiąć na ostatni guzik, mieć sprawę jasną. A Król Mieczy to jest logika, to jest siła umysłu, to jest niezależność, to jest opieranie się na faktach. To jest trójkąt powietrza, wodnik. Macie dwie karty wodnika zaznaczone. Co wy macie w tle? No znowu buławy. Ależ czytanie. Dziewiątka buław mówi o determinacji, o wytrwałości, o tym, że już jeszcze nam się nie podoba, ale jeszcze realizujemy. Już nam się nie podoba, ale jeszcze realizujemy. O, może tak. Ale okej, będziemy dopytywać, bo przyznam szczerze, że ja mam wrażenie, że nas coś zaskoczy w tym lutym oficjalnego. Wszystkich praktycznie. Bo ciągle mi się kończą czytania na tym Królu Mieczy. Czyli to może być z góry jakieś postanowienie, na które my wpływu mieć nie będziemy. No zobaczymy zaraz, o co nam tutaj chodzi. To jest ciekawe, bo macie bardzo dobre czytanie i w pozycji prostej ta gwiazda by mówiła, wiem, że idę w dobrym kierunku. Wiem, że po prostu idę w cudownym kierunku, wszechświat jest po mojej stronie. Odwrócona gwiazda mówi, nie idę w kierunku spełnienia moich marzeń, ale może was to mobilizuje, żeby zmienić tutaj coś. Dobra, zobaczmy, bo ten Król Mieczy po prostu przecina mi każde czytanie w rezultacie. To będzie coś oficjalnego bardzo. I przez to ja powiem szczerze, no, coś mi wypadło. Coś wypadło i spadło nie wiadomo gdzie. No teraz to na pewno znajdę. Co mi to wypadło? Gwiazda i ósemka buław. Gwiazda w pozycji prostej. Dobra, dopytujemy. Ale mam bardzo fajne uczucie z tego czytania, chociaż wy będziecie spełniać jakieś plany i zdecydowanie będziecie w prestiżowej, fajnej pozycji uprzywilejowanej. Z tym, że ja mam wrażenie, że przeszkodą mogą być jakieś bardzo oficjalne sprawy. Ale dotrwamy, zobaczymy. Dobra, lecimy z tym. Paź buław, no tu jest entuzjazm, tu jest chęć działania, co tu dużo mówić. Każdy ma jakieś swoje takie sytuacje i działania w życiu, które go cieszą i napawają taką dziecięcą radością. I dwójka denarów wokół tego. Tu jest jeszcze wahanie, czy ja w to wejdę, czy nie wejdę. Tu jest też próba robienia wszystkiego naraz trochę, żeby tak czuć pełnię życia, mam wrażenie. A z buław w otoczeniu od razu o to zapytam. Jest jakaś możliwość, ale ja mam wrażenie, że wy też będziecie musieli na jakiś kompromis iść, że próbujecie robić wszystko naraz, a tutaj trzeba z jakąś szansą się pożegnać, z jakąś przygodą się pożegnać na rzecz drugiej.
Jakiś początek nowy jest po zakończeniu czegoś w otoczeniu. Może ktoś się odsuwa, nie wiem, ale wpłynie to na Was bardzo pozytywnie, mam wrażenie. Czwórka buław, jako Wy i dziesiątka denarów. Nie mam wątpliwości, że jesteście w jakiejś stałej pozycji społecznej, w stałej pracy, w domu rodzinnym, nie wiem. Jest to wygodne, jest to bardzo komfortowe, jest to przyjemne, ale mam wrażenie, że Wy chcecie czegoś więcej. Umiarkowanie odchodzi do przeszłości, czyli jest fajnie, jest w harmonii wszystko, ale ja potrzebuję czegoś więcej. Pustelnik. To Wy. Ciągle Wy. Co Wy tutaj z tym pustelnikiem w głowie? Rycerz była Wasza karta, ale mamy przeplatane, bo umiarkowanie w arkanach wielkich jest Waszą kartą, a w postaciach dworskich rycerz buław jest Waszą kartą. Zatem i ten pustelnik wokół Was ciągle. Jakby jakaś mądrość, jakaś harmonia odchodzi, ale Wy też jakby szukacie siebie w tym wszystkim, bo Wy jesteście jakby w bardzo dobrej sytuacji teraz, mi się pokazujecie, ale chcecie ją jeszcze bardziej ulepszyć. No ogólnie mówi się, że strzelec jest jakimś idealistą, prawda? Nauka jest dla Was dobra, Wy ciągle jakby chcecie się uczyć, doświadczać, rozumieć, dążyć do prawdy. To jest jeden z tych znaków, który ciągle dąży do prawdy. Co jest ciekawe, ja mam wszystko w domu strzelca praktycznie i ja mocno na sobie to czuję. Mój mężczyzna ma ogrom strzelca w horoskopie i on też jest tego typu osobą i my często prowadzimy dyskusje po prostu kilkugodzinne, bo chcemy dojść do prawdy <laughs> jakiejś. Tutaj też mocno widzę, że chodzi o Was, że stricte chodzi o Was, że Wy potrzebujecie czegoś więcej, Wy potrzebujecie coś zrozumieć, dać sobie czas dla siebie, odnaleźć jakiś taki swój cel w głowie, bo to stanie w miejscu, chociaż w miejscu jesteście jakby bardzo dobrym postawieni, Wam nie wystarcza. I teraz tak, siódemka buław jako wyzwanie i rycerz kielichów. Najprawdopodobniej będziecie musieli tutaj... Wyzwanie może być, że ktoś od Was się dystansuje, bo ja tu widzę, że jest możliwe jakieś odejście emocjonalne kogoś, odsunięcie się, ale może być i tak, że Wy będziecie się dystansować. Że to jest to, co Wy potrzebujecie, tego dystansu emocjonalnego, bo jestem przekonana, że jakieś więzi się nam tutaj poluzują. Z jednej albo z drugiej strony. No i szóstka buław, tak czy inaczej, szóstka kielichów. Wy jesteście w jakiejś pozycji zwycięskiej. Cała ta sytuacja tak naprawdę jest dla Was niezwykle sprzyjająca. Ja mam wrażenie, że dotyczy Waszych relacji bliskich z innymi. Czy rodzinnych, czy partnerskich, nie wiem. Ale nawet jeżeli ktoś tu... Może być tak, że inaczej, pozwolicie sobie na jakiś przełom, pozwolicie sobie odświeżyć te relacje, na nowo ogień tutaj wzbudzić, bo mogło być jakieś takie, wiecie, albo zastój, albo w harmonii wszystko, ale nuda, albo już tak emocje gasły, no to jest szansa to odbudować. Natomiast w przeciwnym razie, nawet jeżeli ktoś od Was będzie się odsuwać w tym miesiącu, to mam wrażenie, że Wy szybko zrozumiecie, że to jest jakby na Waszą korzyść. Ktoś może także się odezwać do Was, ktoś tutaj może przyjść, kto już był w przeszłości. No i co? I Wy jako ta gwiazda, gwiazda niby odwrócona, ale słońce, czyli powiem szczerze, ta gwiazda miała być w pozycji prostej. Słońce i gwiazda to są najszczęśliwsze karty w całym tarocie. Wy macie obie te karty jako Wy w tej sytuacji.
I teraz tak, gwiazda mówi o takim naprawdę dążeniu do prawdy właściwą drogą. Słońce mówi o tym, że my jesteśmy uśmiechnięci wbrew wszystkiemu i mimo wszystko. Także tak czy inaczej macie bardzo, bardzo pozytywne nastawienie. Pytanie, czy idziecie we właściwą stronę. Nie wiem, czy tak, czy nie, ale widać, że jesteście szczęśliwi w tej sytuacji. Nadzieje, obawy, wieża. Dziewiątka mieczy, obawy. To są obawy o tym, że jakaś struktura nam się tutaj rozpadnie. Struktura, na której de facto Wam zależy. I teraz tak, może być tak, że wcale strzelec nie chce zmian. Że strzelcowi może się podobać w tym związku, w tej sytuacji, w której jest. Nie chce tych zmian, dlatego broni się przed tym ochłodzeniem emocjonalnym, prawda? Ale w rezultacie jest król mieczy, czyli rzeczowa, wyjaśniająca rozmowa. Król denarów, byk, wodnik, by się tutaj zaznaczał, ale tu będzie potrzebna taka konkretna, rzeczowa rozmowa z planem, co dalej. I trzeba będzie być bardzo praktycznym, bardzo dojrzałym, rzeczowym, nie opierającym swoich założeń na jakichś takich krótkotrwałych wybuchach emocjonalnych i tak dalej, bo tutaj trzeba rzeczowo i logicznie, a nie emocjonalnie i impulsywnie. Nie wiem, czego to może dotyczyć, bo powiem Wam, że ja nie mam absolutnie żadnego strzelca w moim otoczeniu, co jest bardzo dziwne. Mam na przykład dużo lwów w otoczeniu. I powiem Wam szczerze, że z czytaniem dla lwa często mi się udaje naprawdę trafić w sedno, bo ja zawsze zauważyłam, że zawsze jest jakiś wspólny wątek problemu miesiąca. I widzę to po moich znajomych i wtedy łatwiej mi się odnieść do tych czytań. U Was tak nie mam. U Was muszę trochę pobieżnie iść, powierzchownie, przepraszam, tą energią, bo nie mogę się wstrzelić w konkretne sytuacje, bo nie mam znajomych spod tego znaku, zatem muszę troszkę domniemać. Okej, co tu jest w tle? As kielichów, dziewiątka buław. Strzelec chyba nie chce odpuścić jakiejś relacji, nie chce wierzyć, że to jest koniec, boi się tego przełomu, chce, żeby zostało. Na początku mówiłam, że Wy się może chcecie odizolować. Bardziej bym się teraz skłaniała do tego, że Wy próbujecie tę relację utrzymać, ale ktoś może się dystansować. Tak czy inaczej, ostatecznie będzie potrzebna rzeczowa rozmowa wyjaśniająca z konkretnym planem i inwestycją, ponieważ uważam, że Wy działacie na podstawie krótkotrwałych wybuchów emocjonalnych i bardzo pozytywnie podchodzicie do rzeczy, ale nie do końca praktycznie. Zatem zobaczymy sobie na radę dla Was. Jaka jest rada dla strzelca? Karta kochanków. Pamiętaj, że do tanga trzeba dwojga. Wy tu chcecie przekonać kogoś do swoich racji, tak żebyście wy byli szczęśliwi, bo tak naprawdę nie chodzi Wam o tę osobę, ale o Was na przykład w tej relacji, w tej sytuacji. Wy chcecie być wygranymi, chcecie może mieć tę osobę dla siebie. Zatem karta kochanków mówi: pamiętaj, że nie jesteś tutaj sam. Musisz uszanować tę osobę, tę sytuację odrębną, bo to jest jednostka, prawda, odrębna. Zatem musisz to uszanować. Nie możesz komuś narzucać swojej wizji i manipulować i tak dalej.
Nie rób też wszystkiego poprzez egocentryzm. Zwróć uwagę na inne osoby i tak naprawdę w czym one czują się szczęśliwsze. Może warto to uszanować po prostu. Ale ta karta także mówi o tym, że jest szansa rozbudzić pasję, ale musisz pamiętać, Strzelcu drogi, że mimo że tutaj razem coś tworzycie, to jesteście osobnymi jednostkami. Zatem trzeba traktować innych tak, jak traktujemy siebie. To jest rada w tej karcie, bo wy macie tendencję robić coś przez swój i tylko wyłącznie swój pryzmat. Zwróćcie proszę na to uwagę, ale uważam, że jest szansa tutaj tę pasję na nowo wzbudzić jak najbardziej. Jeszcze pozwolę sobie tutaj dopytać. Ta osoba jeszcze nie jest zdecydowana. Osoba, sytuacja, nie wiem. Myśli o odejściu, chce nowego początku, ale to nie jest jeszcze decyzja ostateczna. Będzie próba dogadania się. Będzie próba dogadania się. Zatem tak. Wszystkiego dobrego. Dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam serdecznie.